Muszę powiedzieć, że wszystko tutaj mamy ulubione, nawet ten lekki chaos, który zrobił się na miejscu w Sopocie, w naszym plenerowym studiu. Mamy najpiękniejszą publiczność sopocką. Zróbcie hałas, ekipo! Tak jest, a to tylko preludium przed tym, co wydarzy się dziś wieczorową porą na scenie Top of the Top Sopot Festival. A w związku z tym całym wydarzeniem artyści, którzy dzisiejszego wieczoru pojawią się na scenie i dadzą taki koncert, że głowa mała.
Live, to jest właśnie show.
Piotr Kupicha, zespół Feel.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Mój ulubiony zespół!
I Julka, Julia tak naprawdę Żugaj. Wy dzisiaj z całym zestawem niespodzianek, będzie też Damian Skoczyk.
Dzień dobry.
Jestem bardzo zainteresowany, w którym miejscu teraz znajduje się Feel, bo stawiacie na współpracę, a przecież przez właściwie dekady radziliście sobie wyśmienicie.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Wiesz co, tak naprawdę dwadzieścia lat to faktycznie już szmat czasu, kiedy, kiedy jesteśmy na, na naszym rodzinnym, cudownym rynku muzycznym. Ja w ogóle jestem strasznie podekscytowany, że po raz kolejny mogę być na festiwalu Top of the Top w Sopocie. To jest bardzo ważny festiwal. I faktycznie przez te dwadzieścia lat myślę, że też dojrzeliśmy do tego momentu, kiedy współpraca z innymi artystami jest mega kusząca, jest fajna, jest po prostu wymiana energii.
Mhm.
My jesteśmy w swojej energii już od dwudziestu lat, czyli my się znamy jak łyse konie. My nawet jak tylko na siebie spojrzymy, to już nic nie musimy mówić.
To już macie siebie dość.
To już, kurczę, to właśnie tak jeszcze nie mamy właśnie i to, i to ten, ale, ale e, faktycznie e, współpraca też e, z młodymi artystami, jak, e, bo mamy dzisiaj debiut
<laughs> No właśnie, zaraz powiemy o tym.
na scenie, mamy, mamy fantastyczny debiut na scenie e, e, sopockiej i tutaj nie chcemy właśnie wypalić od razu tutaj na tej scenie Dzień Dobry T V N, tylko chcemy to zrobić na, w Operze Leśnej w Sopocie. E, no a tam już Damianek czeka na, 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 na wykon, ale to jeszcze chwilę, jeszcze chwilę pogadamy.
Największa niespodzianka rzeczywiście dzisiejszego wieczoru. Wtedy połączycie siły i podejrzewam, że ta energia po prostu eksploduje, że Opera Leśna dzisiaj zapłonie. Julka, w świecie internetu właściwie współprace są czymś oczywistym. One pomagają i jednej, i drugiej stronie. To się chyba nazywa cross-promocją, więc dla ciebie nie jest to nic nowego współpracować z kimś. Ale dlaczego postawiłaś akurat na zespół Feel? Co jest takiego fajnego w chłopakach? Ja oczywiście swoje wiem, ale jestem ciekaw twojego spojrzenia.
Kurczę, dla mnie w ogóle to jest niesamowite, że ja mogę w ogóle robić takie rzeczy. E, mój pierwszy duet z Darią Marx, która ma po prostu hity na światowym poziomie. Później Andrzej Piaseczny, teraz zespół Feel. To są e, ludzie, Andrzej, Piotrek, to są ludzie, których ja słuchałam, będąc jeszcze dzieckiem. Także dla mnie to jest w ogóle niesamowite, że mogę tego spróbować. E, zresztą oni wszyscy są wspaniałymi ludźmi, także lepszego towarzystwa na debiut w Operze Leśnej nie mogłam sobie wymarzyć.
Ale też fajna energia, wiesz, nie ma tak, że dwoje ludzi e, nagra razem piosenkę, jak nie ma energii. Spotkaliśmy się dwa lata temu w Chorzowie na festiwalu. E, wtedy, wtedy właściwie tak poznaliśmy się i było po prostu tak zwyczajnie po ludzku. Później,
Wesoło
Mhm.
później spotkaliśmy się w studio, prawda?
było.
Razem nagrywaliśmy, nagrywaliśmy.
<laughs> Swoją drogą właśnie z Damianem Skoczykiem, to jest po prostu...
E, tak, właśnie z Damianem Skoczykiem, którego
A, okej.
My musimy w trójkę zrobić yy, piosenkę.
za chwileczkę zobaczycie, jak, jak, jak zagra pięknie w blasku słońca. E, a naszą piosenkę Sam na Sam e, zagramy na deskach sceny e, sopockiej.
Tak.
To myślę, że to będzie takie też, też dla nas fajne przeżycie, bo muzyka łączy. Muzyka ma w sobie tyle dobra, ma w sobie tyle pięknej treści, a ta piosenka jak zwykle staramy się, żeby była i melodia, i treść piękna, a, a już po próbach jest fajnie, nie?
Mhm.
Już jest dobrze.
Tak, dziś ktoś pięknie powiedział, że ta piosenka to jest taki manifest bliskości i ja myślę, że piękniej tego utworu nie da się opisać.
O, ładne. No, chłopaki to stare wygi, zresztą właściciele bursztynowego Słowika. E, dla ciebie, Julka, to jest faktycznie debiut. Czy wy wymienialiście się spostrzeżeniami, odczuciami? Czy Piotr ci podpowiadał, co należy zrobić na takiej dużej scenie?
Ja mogę, ja mogę odpowiedzieć, że my się możemy od Julki uczyć, bo tak naprawdę e,
Czym jest ta publiczność? O, proszę.
Piotrek jest ulubionym wujkiem. On jest po prostu...
ja jestem, ja jestem, ja jestem ulubionym wujkiem, a jak... E,
On nie ma rad, on po prostu mówi, było super, genialnie.
tak, nie, prawda, prawda jest taka, że my się możemy uczyć od, od młodzieży i to jest właśnie piękna taka wymiana myśli, wymiana doświadczeń, bo młodzież jest naprawdę bardzo odważna, bardzo mi się podoba ta cecha.
Zrobimy to.
Nie ma kompleksów przede wszystkim, prawda?
Nie ma takich kompleksów. My, my, byli, my byliśmy, jak my graliśmy, ja pamiętam, pamiętacie tutaj, dwa, zupełnie inna młodzież, jak graliśmy tutaj na właśnie na Molo Sopockim jeszcze takie, takie, że tak powiem, pre, takie wcześniej, przed festiwalem,
Byliśmy inną młodzieżą yy, niż, niż oni są. Młokosy. Tak, tak.
Grajkowanie.
tak, przed festiwalem sopockim, to przecież my byliśmy strasznie przejęci całą sytuacją, czy w ogóle wszystko stroi i tak dalej. Zupełnie inne czasy były dwadzieścia lat temu, a teraz jest zupełnie y, inaczej. I ja myślę, że w zdrowym ciele zdrowy duch, w zdrowym duchu zdrowe ciało. E, podglądajmy młodzież, bo młodzież ma bardzo dużo do powiedzenia i są po prostu, patrzą troszeczkę dalej, a e, cieszymy się, że dochodzi do takich duetów, bo my już rzeczywiście tyle lat na scenie, no to co, możemy sobie kupić nowe gitary, nowe przestery, nowe gary sobie Majki kupi.
Nowe Ferrari.
E, Nowe Ferrari, ale tam, no i potem co, i się nudzi.
No tak, no.
<laughs> Ale tak, a tak naprawdę te, te różne takie połączenia można naprawdę dużo, dużo dobrego.
Kochani, życzę wam absolutnie powodzenia. Juleczka, tobie życzę siły, wytrwałości i żebyś uniosła tę publiczność. Ona na pewno będzie was e, wspierać.
Dziękuję.
E, Z Damianem Skoczykiem zobaczymy się jeszcze za kilka chwil.
Z, za sekundę.
A na razie sprawdzamy, bo tutaj kipi z gorąca, ale czy w kuchni Dzień Dobry T V N też kipi? To już sprawdzamy w Warszawie.
Cześć, tu Dorota i
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.